Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z DiodusEvents. Dzisiaj zajmiemy się agregatem prądotwórczym. Jak wiadomo, taki agregat nie może sobie tak stać cały czas, tylko trzeba go co jakiś czas odpalić. No ja myślę, że raz w roku to jest minimum. Jeżeli nie jest potrzebny częściej, to trzeba go odpalić, przepalić chociaż raz w roku, żeby on po prostu się tam nasmarował, żeby się pozbyć wilgoci z niego. No to co, właśnie przyszła pora, żeby się tym zająć. Ja tutaj mam oryginalny agregat Honda pięć kilowatów. No i pokażę Wam, jak on odpali po takim rocznym postoju i jak to wszystko wygląda. Trzeba go najpierw wydostać z miejsca, w którym jest przechowywany. Trzeba go będzie wyciągnąć z garażu. Najpierw jeszcze sprawdzić, czy jest odpowiedni poziom oleju. No i potem będzie można go odpalać. Ja sobie tak myślę, że tą godzinkę mógłby popracować. No ale co, będzie tak godzinę chodził bezczynnie? No nie, lepiej tam coś podłączyć, więc tak sobie pomyślałem, że w tym czasie mógłbym na przykład skosić trawkę chociażby prądem właśnie z tego agregatu. No i tak zrobię. Zobaczcie.
Pokażę Wam tylko tak na szybko, co on tutaj ma. Tutaj wiadomo, paliwko, pływak niepodłączony, kabelki sobie wiszą, ale pływak, no powiedzmy, że kiedyś podłączę. <laughs> Tutaj jest pokrywa z jednej strony, tutaj jest wlot powietrza tymi kratkami. Wlatuje powietrze zarówno do gaźnika, jak i do chłodzenia silnika. Tak, z tej strony mamy uchwyty i okienko. Za tym okienkiem można sprawdzić ilość oleju, tam jest ładnie miarka i można tam uzupełnić olej, można tamtędy spuścić olej i no, sprawdzić, ile go jest. Kolejna pokrywa z drugiej strony. Tędy prądnica sobie zaciąga zimne powietrze. Tutaj jest wylot ciepłego powietrza zarówno z silnika, jak i z prądnicy. Tak, z tej strony mamy też uchwyty i tutaj jest wydech spalin. Panel sterujący zamykany na kluczyk. No i tak, mamy poziom paliwa. Tutaj jest kranik paliwa, aczkolwiek nie trzeba go używać, bo kranik jest też automatyczny. Tutaj jest woltomierz, amperomierz. Tutaj jest woltomierz akumulatora, bo agregat jest odpalany z kluczyka, nie trzeba szarpać linką. Tutaj mamy licznik motogodzin, tutaj jest bezpiecznik dwadzieścia pięć amper, tutaj jest wyłącznik akumulatora. No a tutaj jest tak jak kluczyk w samochodzie, stacyjka można powiedzieć. Tak jest zgaszony, tak jest zapłon. No i dalej jest start. Nie będę odpalał teraz, bo nie chcę tutaj w środku w garażu nadymić, a jeszcze trzeba sprawdzić, czy w agregacie jest olej. Można sprawdzić, jak wygląda akumulator. O, proszę bardzo, dwanaście i osiem dziesiątych wolta. Dobrze, sprawdzimy olej. Potrzebny jest kluczyk.
Tak. Agregat oczywiście w środku jest wygłuszony taką fajną, nie wiem co to właściwie jest, pianką. Także super sprawa. Tak, tutaj mamy, o, tu widać nawet rozrusznik. E, tu wszystko jest jak nowe. Tutaj stan jest po prostu idealny tego wszystkiego. W środku to jest, tak jak mówiłem, oryginalna Honda i tutaj nie ma ani żadnego wycieku, ani żadnych, żadnych problemów. Jest po prostu stan idealny. Zobaczmy tutaj olej. O, tu można spuszczać olej. Tutaj jest miarka i dodawanie oleju. O kurczę, nie idzie odkręcić tego nawet. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jest. Jest oleju tyle, ile ma być. Czyli tutaj praktycznie równo z tą dolną krawędzią, także, także jest super. Ok, czyli można śmiało ten agregat odpalać. Jak będziecie chcieli, to pokażę Wam dokładnie, co jest pod tymi dwiema pokrywami tutaj z tej strony i z tamtej strony. Mogę je zdjąć i pokazać Wam dokładnie, ale to w osobnym filmiku. Tak, najpierw włączenie zasilania. Zaświeca się wyświetlacz, który pokazuje teraz dwanaście przecinek dziewięć wolta i po odpaleniu powinny się zapalić kolejne dwa wyświetlacze. Odsunę trochę, żeby, żeby było widać, czy może zadymi albo coś. Gdyby zadymił, to rura wydechowa jest tutaj. Zapłon i rozruch. Elegancko, bez problemu. Zobaczcie sobie teraz na wyświetlaczu. Mamy tak, dwieście czterdzieści siedem woltów, zero amper. No i tutaj mamy pięćdziesiąt trzy herce. Zobaczcie sobie teraz amperomierz, a ja włączę kosiarkę. No i elegancko. Zostawię to w ten sposób, żeby było widać. Ja pójdę skosić trawę, zobaczycie sobie, ile amper popłynie podczas normalnego koszenia.
I jak widzieliście, agregat poradził sobie świetnie, elegancko trzyma obroty, bez problemu sobie radzi z obciążeniem. A więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!